Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Bardzo fajnie w hali mistrzów. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżałem z drużyną gości, to wspominałem sobie, jak tutaj zaczynałem swoje koszykarskie, jakby to pierwsze kroki stawiać i wrócić tutaj, być częścią tej drużyny. Naprawdę to doceniam i cieszę się z tego, że tu jestem.
A lot changed, it was pandemic year, my second time out, didn't get to finish the way I wanted to. So me and Coach, we had unfinished business for real. So when he wanted me to come play for him here, it was a no-brainer. Yeah, 2 weeks been very intense. We training very tough right now, but it's to get us prepared for the season. So right now it's tough, but I'm fighting through it.
Że jestem nowy w drużynie, nowy w systemie trenera Frasunkiewicza, dużo nowych zasad, dużo do zapamiętania, dużo pracy z trenerem Hubertem, jest co robić. To były pierwsze nasze tak naprawdę gry kontrolne. Mecz z Astorią był zaledwie po kilku treningach, to było wprowadzenie do zasad. Wszyscy się teraz scalamy, uczymy, na pewno dużo wniosków, oglądamy wideo i będziemy to poprawiać w przyszłych sparingach. To, co nie zagrało w tych poprzednich. Tak, w przeszłości bardzo dużo grałem na centrze. W zeszłym sezonie w Słupsku grałem jako silny skrzydłowy. W tym roku ma być to połączone. Jestem pełen nadziei tego, co będzie. Cieszę się, że przede mną takie wyzwanie. Mam nadzieję, że ten sezon zakończymy na jak najlepszym miejscu.
Yeah, it's all the same. We all interchangeable with me, Camille, Josh, all three of us are ball handlers, so we learning the different sets and different plays and different positions. It's going to be better for us as a team. A couple of weeks, it's a good group of guys. Everyone likes each other. It's good energy. And when it's good energy, it's easy to connect and get everything in order.